No wydaje mi się, że po prostu, no co, no jest głupkiem, no jest głupkiem, po prostu daje się bejtować na, na głupie sposoby. Yy, moi widzowie to udowodnili, że... A może właśnie on ma jakieś duże I Q, w sumie też tego nie przemyślałem, że to może ja gram w jego grę, a nie tak naprawdę on w moją. Yy, no nie wiem, a co do tego, czy z odwagą, no nie wiem, no to... Jestem zdziwiony, że nie przyjąłeś oferty się z nim, z nim bić, bo no wydaje mi się, że to nie jest to za duże wyzwanie.
Dobra, Wronek, zamknij tą mordę w końcu.
Dobra, zamknij pizdę, kurwa, tam.
I nie... O, teraz jesteś tutaj odważniejszy na tym programie, bo twój pies Tuszol siedzi obok, albo w sumie ty jesteś jego psem, więc, więc teraz możesz wyszczekać się, tak zwany psie Tuszola.
Okularniku. No jestem, bo mój pies tuż tutaj siedzi.
Dawaj, lecisz, freestyle.
Wolę być psem Tuszola niż kurwa psem kamerzysty, więc zamknij pizdę.
O, to do, dobrze, dobrze, że chociaż na dzisiejszy program sobie scenariusz jakiś zapisałeś, ale uwierz, ja nigdy nie byłem psem kamerzysty, śmieciu jebany.
Ale słuchaj, kurwa, psie, bo to ty chodziłeś na czworaka, kurwa, dla kamerzysty, kurwa, ty kurwa śmieciu.
Raka to ty skończysz, kurwa, w naszej walce co najwyżej.
Ale zamknij pizdę, okularniku, kurwa, no okulary założyłeś, żeby nie było widać, że jesteś spizgany, więc zamknij pizdę.
Ta, y, ta, kurwa, twoja morda jest spizgana. Patrz, jaki jestem?
No słyszałeś, ty
No, p***ny jesteś i tyle.
Olejnik, właśnie, ale to nie jest tak, że to e, wszyscy grają w twoją grę, że to ty zbejtowałeś właśnie Wronka i jego widzów, ale posłuchaj tylko, pocze- ale, ale poczekaj, nie, że on w twoją, słuchaj co
Ale on jest tak głupi, że on mówi, że w jakąś jego grę gram, gdzie on zagrał w moją grę, bo dzięki niemu mam teraz tutaj walkę.
Ale kurwa, ty debilu, ja...
mówię, że on w twoją grę. Wronek, poczekaj chwilę, że oni wszyscy grają w twoją, bo ty nie miałeś walki.
Dobra.
No, no tak, no zobacz, on, on tylko i wyłącznie siedzi tutaj z tego względu, że ja miałem taki kaprys, więc kurwa dziękuj za to, że tu siedzisz i zarobisz.
Ty miałeś taki kaprys, ty miałeś chuj do dupy, kurwa.
Gdyby nie ja, gdybyś tu nie był, chłopie, to by cię, to by cię tu chciało, jak ty jesteś zwykłym, ty jesteś zwykłym psem, kurwa, ty jesteś zwykłym psem, jego byłeś, o Jezu, ale się odpaliłeś, dawaj, poszczekaj tam, poszczekaj tam.
Ty chuja do dupy, dzwoniłeś na cage'u do Tuszola i go cisnąłeś, kurwa, tylko żeby dał ci... Ale zamknij pizdę, kurwa, jak cię mówię. Dobra, słuchaj, wiesz co udowadnia, że ty jesteś taki głupi, kurwa, że mi się, kurwa, nudziło, ty idioto.
Zobaczymy, czy będziesz taki cwany, kurwa, w sobotę, chłopie. Tobie się nudziło tutaj, jak ci się nudziło i jakie z tego będą konsekwencje.
W tym streamie, kurwa, do ciebie napisałem, że nie chcę się bić, ale kurwa, słuchaj, to do ciebie mówię.
O, ale wyszczekany się zrobiłeś, kurwa, Tuszol cię uczył, jak się gra?
Zamknij pizdę, daj posłuchać.
Tuszol cię nauczył, jak się gra w grę? Ty, ale nie przeklinaj tak, ile ty masz lat, gówniarzu?
No, nauczył, nauczył, nauczył.
Trochę kultury tutaj.
No więcej niż ty masz I Q, idioto, kurwa, zajebany.
Ja ogólnie, jak żeśmy wychodzili tutaj, no to byliśmy za kulisami, to ja mam wrażenie, że Tuszol jest bardziej wkurwiony <laughs> ogólnie na Olejnika niż Wronek, nie?
To prawda, to prawda.
Zaraz jeszcze przejdziemy
No,
To prawda.
do Tuszola. Dobra.
ogólnie tak, tak prawda jest taka, że Tuszol to jest taka osoba, która do każdego szczeka, a później swoich członków tutaj, wysłanników daje, żeby z nich procent zamknąć.
Prawda jest taka, że podchodzisz i każdemu zbijasz piątki, ty lamusie jebany, kurwa, tutaj się pyłujesz, zamknij pizdę, kurwa.
Jesteś, jesteś zwykłą k***ą, która procent oddaje i taka jest prawda, oni cię nawet nie lubią.
Oddaję czy rozdaję, bo nie słyszałem.
No oddajesz procent, nie jesteś ich kolegą nawet.
No, to gratulacje.
Nie, ale z tego...
Oddawaj dalej dla kamerzysty, ty kurwa się jebany.
Mówię o tobie, kretynie jeb... Mnie z kamerzystą nic nie łączy. Może ciebie coś z nim łączy, to fajnie macie tam. Jeszcze z Tuszolem do, tam do spółki, w trójeczkę.
Panowie, e, może rozwiążmy ten konflikt, kto jest e, większym psem. Olejnik, dlaczego ty uważasz, że Wronek jest psem Bungee?
No dlaczego? Ogólnie pierw był psem Multiego, się na koleżkę i później tam znalazł sobie kolejnego hycla, którym jest TUSZOL.
Udowodnij, że się wyjebałem na koleżkę, ty mózgu jebany.
Jedź k***a sobie na ryby z Tuszolem, k***a. Na ryby cię nie zabierze, bo nie jesteś jego kolegą.
Udowodnisz bez mózgu jebany.
Procent oddasz powa...
Udowodnij bez mózgu jebany.
Tyle. Co mam ci udowodnić? To pokaż umowę, jaką macie między sobą, ile mu oddajesz.
Ale jaką ty przygłupie umowę, jaką umowę? To tylko u ciebie, kurwa, u ciebie w głowie tylko to tak działa, rozumiesz ty?
No nie wiem, pokaż jaką umowę. Pokaż, pokaż.
Ale tylko u ciebie w głowie to tak działa. Nikt...
Oj, to chyba u ciebie w głowie, że oni ci wmawiają, że jesteście kolegami.
U nas to tak nie działa, my jesteśmy przyjaciółmi, ty bez mózgu.
Wmawiają ci, że jesteście kolegami.
Ty nigdy nie miałeś kolegów, to nie wiesz, co to znaczy, kurwa.
No na pewno tak jak, jak ty, takich, takich jak ty na procent to nie miałem.
Od początku, kurwa, głupie, podpisany na procent, więc zamknij, kurwa.
A, na procent podpisałeś, tak?
Wronek, ale, ale ty mówiłeś na programie, że e, ty nie jesteś na żadnym procencie, tak? U chłopaków.
Nie, nie jestem. No to jest chyba logiczne, no jesteśmy przyjaciółmi, no nie wiem. No, no dobra, może w sumie nielogiczne.
Tak se wmawiaj, tak se wmawiaj, że przyjaciółmi jesteście.
Ekipa też była niby przyjaciółmi, nie?
TUSZOL, e, znosisz to wszystko, słuchasz, ale teraz jest twoja kolej, żeby odpowiedzieć na te wszystkie zarzuty e, Tomka Olejnika.
No, słucham, słucham. Ja powiem tak, yy, niech sobie tam pierdoli, obiecałem, obiecałem i paru osobom, i sobie, że nie wystartuję do niego, nie uderzę go, więc niech sobie pi... Yy, na chuj się śmieje.
Okej, sorry, rozbawiłeś mnie.
No to jest idiota, to jest jebany idiota, nie dam, nie dam się z... Nie dam się, nie dam się sprowokować, nie dam się sprowokować, ale zamknij pizdę, nie przerywaj mi, kurwa, jak mnie ktoś pyta, ja odpowiadam trochę kultury, kurwa, szmato jeba.
TUSZOL, czemu nie jesteś taki jak przed komputerem i albo przed telefonem? TUSZOL, co z tobą? Dawaj, TUSZOL, lecisz. Pokaż swoją prawdziwą twarz, chamie jebany. Pokaż swoją prawdziwą twarz.
O kur... On dostał fronta, no.
Buty leżysz, kurwo!
No i po...
<laughs> Patrzcie, TUSZOL.
Teraz by się przydał głos Rafoniksa, no i po challenge'u.
O, z cegłówą do łapy. Może kurwa teleskopa sobie jeszcze weź i sprzęt.
Do mikrofonu TUSZOL.
Czemu tam jest cegłówka w ogóle?
Póki co, TUSZOL, masz walkę.
Ja bym mu tą cegłówkę w ogóle zabrał, bo on nieobliczalny jest.